Cześć, cześć, witajcie moi drodzy gracze, witam was niezmiernie serdecznie w, ponownie w Stellar Blade. To już będzie materiał kończący opowieść, przygodę z naszej gry. Jak widzicie, jesteśmy w towarzystwie e, takiego też wielkiego mecha bojowego, w nim siedzi Lili, e, nasza mechanik. I tak, e, moi drodzy, kilka słów wyjaśnienia muszę wam tutaj przedstawić, bo też mnie długo na YouTubie nie było. E, więc tak, e, grę ukończyłem w międzyczasie poza nagrywkami e, i to w ramach obydwu dostępnych zakończeń. E, teraz <laughs> dopiero po dłuższym czasie się zebrałem, żeby usiąść i nagrać e, cokolwiek e, dla was. No, podsumowanie po prostu, tak? Więc tak, e, przejdźmy do tematu, jakie to są dwa zakończenia. Jesteśmy w grocie, w którym, w której jest e, gniazdo e, alfa Naytiba. I alfą Naytibą oczywiście okazuje się Adam. Sam Adam we własnej osobie. Nie jest to w sumie żadną tajemnicą, gdyż ponieważ wiadomo jest, że on tam pod koniec fabuły znika i nie wiadomo gdzie się podział, no i przy okazji się dowiadujemy. I dwa zakończenia są następujące, to jest łatwe w sumie do przewidzenia. W obu przypadkach trzeba z nimi trochę powalczyć, ale można później albo do niego dołączyć, przystąpić i on nam udziela częściowo mocy alfy i później Eve oczywiście go nie zabija, on sobie zostaje żywy i w efekcie rezultat jest taki, że tutaj jest to gniazdo główne. I rezultat jest taki, że przylatuje Matka Sfera i jesteśmy wtedy <laughs> zmuszeni do walki z nią i z jej sługami. No i później e, po, ta walka to jest taka w sumie drętwa, że e, walczymy, klepiemy tam hordy takich mm, wielu babeczek podobnych do Eve, tylko oczywiście dużo słabszych, takich podstawowych wersji. No i ekran się w pewnym momencie zaciemnia i jest powiedziane, że podróż Eve jeszcze się nie skończyła, więc to pewnie będzie zapowiedź
I can see it. The end of my journey.
drugiej, drugiej wersji, znaczy drugiej części gry. A druga e, opcja jest związana z pokonaniem Adama. No, jest on trudnym przeciwnikiem, no ale da się go tam porobić. On jeszcze tego też mecha unieruchamia. No i w efekcie, kiedy go pokonamy, wychodzimy, Matka Sfera nam dziękuje za pokonanie całego, całej zarazy, całej plagi związanej z Naytibami.
na planecie Ziemia. I chyba tutaj jesteśmy tak, przed walką właśnie z Adamem. No i właśnie, możemy sobie tą scenkę obejrzeć. Ja jeszcze sobie grałem, moi drodzy, na N G plus. Nie wiem, dlaczego nie włączyło nam. Ok, i właśnie mamy wybór. Weź za rękę i nie bierz za rękę. Weźmy sobie e, może w opcję... Hmm, hmm, hmm. Którą? Którą byś, które zakończenie wam pokazać? No dobra.
Sorry.
Więc moi drodzy, tam sobie z nim się poklepiemy.
Adam.
Niekoniecznie musi się ta walka nam udać, bo już ją e, zrobiłem. Ale najważniejsze jest, moi drodzy, to, żeby jeszcze wam parę słów powiedzieć.
That's the kind of mistake I can't make twice.
Gra jest naprawdę wyborna. Jakbym miał ją podsumować.
We can save everyone.
To jest oczywiście pierwsza faza e, gry, znaczy walki.
The truth doesn't need to be found. Only true.
Mamy maksymalny pasek zdrowia już.
We're like mirrors to each other.
E, mamy maksymalny pasek zdrowia, ale mniejsza o takie detale. On tutaj jest mię-, miękki bardzo i w ogóle słabo się broni, w ogóle obrywa ostro, ale później będzie dowalonym takim aniołem.
Carrying on this way can only mean darkness.
Dobra. E, pierwsza faza to jest takie klepanie go, e, okładanie tak naprawdę. E, no i tu przechodzimy do drugiej fazy, gdzie on się zmienia w takiego imponującego białego anioła. E, I tak, gra jest, moi drodzy, naprawdę wyborna. Jest dużo ciekawych lokacji, dużo ciekawych mechanik.
So now it really begins.
Tutaj trzeba dosyć, dosyć mocno się bronić, bo on przeciwnikiem jest dowalonym w kosmos. Jeszcze możemy użyć mocy Tachi. W razie to.
Aha, my musimy tutaj te aniołki wystrzeliwać. Zapomniałem o tym. No mu to pieczeń siądzie. Już się przed tym nie wybronimy. I to nas może zdętkować. Dokładnie. I to jest... Yy, Okej, dobra. Wznówmy się. Tarczy Native'a on jest zatytułowany. Model walki jest bardzo fajny. E, to wiecie, wiecie doskonale. Oho, co tam on szykuje nam ciekawego? Chyba nic. A może jednak? Aha. Takie strzałeczki tylko. Tak nas bijesz? Tak z grubsza nie jest jakimś mega mocnym koksem. Da się go porobić. Oho.
Jego zasrane aniołki. Trzeba jeszcze gdzieś jakiś jest? Tutaj jest. Dobra, udało się udaremnić ten jego atak. Dobra, zestabujmy go. Mocno tam wywiercimy mu dziurę w brzuchu, tam w głowie. Trochę tam próbuję nas klepać, ale... Dobra, my się tym za bardzo nie przejmujemy. Oj, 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 oj. Dobra, weźmy jeszcze pompkę B K raz. Dobra. Zaraz będzie gryzł piach. Dobra. Więc taka to jest walka z Adamkiem, moi drodzy, jakkolwiek to brzmi. Mm, no ale gra jest wyborna, przewyborna. Mimo że tą grę raz skończyłem, no to jeszcze miło było sobie tą walkę odpalić raz. Tam trochę ją na odwal się robiliśmy, ale... Um, możemy zobaczyć, jak tutaj ich ładnie go kosi po prostu w powietrzu. Mieli go ostro. No i po prostu rozpada się, zamienia się w proch. Także to zakończenie
I'm sorry.
związane z pokonaniem,
Eve.
zakończeniem tej wojny z Naytibami
With this, the history of humans is over.
sobie odpaliliśmy i zobaczymy.
Your will, your actions,
Natomiast tak, e, moi drodzy, no Naytiby były poważnym zagrożeniem dla Ziemi.
your decisions. I just hope that everyone is guided
Świat jest bardzo przepełniony fajnie tymi technologiami, przy okazji tą, powiedzmy, magią taką, tymi klimatami takimi nostalgicznymi, fajnie się to wszystko przeplata, także no, Stellar Blade jest, moi drodzy, grą godną polecenia, moim, w mojej opinii dziesięć na dziesięć, chociaż spotkałem się z recenzjami, gdzie było powiedziane, że to jest tylko taki symulator przebierania lalki.
in the right direction.
Goodbye.
Różne były głosy, ale to jest gra ze stajni studiów i klimatów japońskich, więc trzeba się z tym liczyć, że są to takie klimaty związane z walkami trochę, tak jak Bayonetta, Nier Automata, podobne klimaty. No i gniazdo się zapada. Moi drodzy, jest szkielecik tutaj Adama, starszego Naytiby, i będziemy wychodzić sobie do Matki Sfery. Wychodzimy z całej tej jaskini, groty z, spod góry. Wszystko się kolapsnęło, zapadło. Jest z nami oczywiście Lili jednocześnie, już bez tego mecha bojowego. No i jest i Matka Sfera.
A starry night.
W postaci takiej delikatnej dziewczynki o białych włosach, w białej sukience.
Reading the future is like mapping out the night sky. And sometimes you catch a glimpse of a shooting star falling towards Earth. Yes, seeing the future is just like that.
Jest to taka personifikacja Ziemi.
I fully respect your decision, Eve, even if it is a bittersweet one. I will be waiting for you, and I will be watching.
Mother Sphere.
Is it done? Is it finally over?
Yes, it is, Eve and Lily. It is time to go home.
Okej. Matka Sfera tutaj podziękowała i, w, i Lili właśnie. O, i zniknęła po prostu. Dobrze. No, oczywiście leci statek. Statek taki też bardzo elegancki, biały, ale też jak widać ma takie... Mm, Albatros się nazywa, zdaje się, zaraz się tej nazwie przyjrzymy. Albatros przez dwa S.
But we still have things to do.
Może to nawet nie jest statek, tylko to jest taka kapsuła lądująca.
First, let's pay Mother Sphere a visit. We have a few questions for her, remember?
Ale ona też ma takie złote inkrustacje, takie właśnie symbole. Trochę to wygląda tak, jak wyglądał Adam w postaci starszego Naytiby.
Zabawne jest to, że te silniki są skierowane w bok, a e, statek się uniósł do góry, odpalił takie skrzydło. No i odlatuje. Dobrze. Taki żagiel przy okazji. A w środku bardzo ładnie, proszę bardzo, jak gustownie. Są fotele. Więc tak, moi drodzy, jeszcze w, yy, nie gadając o tutaj o takich detalach, szczegółach, ale w każdym razie podsumowując grę.
I can see the colony.
No, gra moim zdaniem yy, wyborna, godna zagrania.
Oh.
Taki tytuł obowiązkowy w bibliotece gier, którą trzeba mieć, którą <clears throat> trzeba ograć sobie, bo jest czymś świeżym, jest czymś innym, jest pięknie zrealizowana. No i jest cała kolonia dookoła Ziemi. Zwróćcie uwagę, jak te e, pierścienie opasają Ziemię z wielu stron. Imponująca, wielka konstrukcja. Mm, no i dobrze. I tak się kończy nasza przygoda. Więc tak, gra koniecznie <laughs> taka, która musi się znaleźć w bibliotece gier. Także ja Wam dziękuję serdecznie i pięknie za uwagę po tym krótkim materiałem kończącym, podsumowującym e, grę. Też przepraszam, że mnie długo nie było na YouTubie, no ale wiadomo, inne sprawy. E, okres wakacyjny, jakiś wyjazd, urlop też był e, potrzebny, żeby wypocząć, załadować baterię, uzupełnić energię. Także jeszcze raz, trzymajcie się ciepło, wszystkiego dobrego, na razie, hej, cześć, pa i do zobaczenia w następnych materiałach, które już niebawem.